Katarzyna Dowbor to niewątpliwie jedna z ikon polskiej telewizji, którą widzowie znają od dekad. Jej pierwsze kroki w świecie telewizji stawiała wiele lat temu w TVP, gdzie z powodzeniem pracowała przez wiele lat. Jednakże jej kariera na Woronicza zakończyła się dość nagło w 2013 roku, co wywołało oburzenie wśród widzów. W rozmowie z Pomponikiem Dowbor ujawniła, że powodem zwolnienia była jej wiek. To oni zrezygnowali ze mnie. Telewizja po 30 latach powiedziała, że stawia na młodych i pozbyła się mnie. To było niefajne i przykre. Robiono czystki. Pozbyli się też innych koleżanek i kolegów. Zabolało mnie to. Natomiast nie martwiłam się długo, bo miesiąc później wygrałam casting na prowadzącą program Nasz Nowy Dom, opowiedziała dziennikarka. Nasz Nowy Dom na antenie Polsatu stał się ogromnym hitem, a Dowbor zyskała jeszcze większą sympatię i miłość widzów. Mimo sukcesu, w pewnym momencie przyszło jej pożegnać się z tym formatem, a jej miejsce zajęła Elżbieta Romanowska. Katarzyna przez pewien czas cieszyła się odzyskanym wolnym czasem i życiem na emeryturze. Jednak niedawno pojawiły się plotki, że współpraca z Canal nie zaspokaja całkowicie jej ambicji, zwłaszcza że Dowborowa od nowa był projektem sezonowym. Niespodziewanie pojawiły się wieści, że Katarzyna Dowbor ma szansę na pracę w Pytaniu na śniadanie w TVP, co stało się tematem licznych dyskusji. To interesujący zwrot w karierze dziennikarki, która może znów zagościć w szeroko oglądanym porannym programie, zdobywając nową publiczność. Oczekujemy z niecierpliwością, jak potoczą się dalsze losy Katarzyny Dowbor w polskim świecie telewizji. Ostatnie wydarzenia wokół programu Pytanie na śniadanie wywołały spore zamieszanie, gdy nowa szefowa zdecydowała się zwolnić dotychczasowych prowadzących. Dotychczas zaprezentowano dwie nowe pary, a szefowa programu niedawno zdradziła, że kolejna para zadebiutuje już za kilka dni, choć nie ujawniła tożsamości nowych prezenterów. Teraz wiadomo, że jednym z nich będzie Katarzyna Dowbor. Oficjalnie potwierdzono, że Katarzyna Dowbor wraca do telewizji polskiej i już w najbliższą sobotę poprowadzi Pytanie na śniadanie na antenie TVP2. Informację tę przekazała Kinga Dobrzyńska, szefowa programu, potwierdzając tym samym wcześniejsze plotki. Warto zauważyć, że Dowbor nie chce być nazywana gwiazdą, lecz traktuje swoją rolę jako profesjonalną dziennikarkę. Chociaż spekulowano, że partnerem Dowbor będzie Bartek Jędrzejak, pogodynek z Dzień Dobry TVN, to informacje z press serwisu sugerują, że Jędrzejak nie odchodzi z TVN. Tym samym pozostaje pytanie, kim będzie współprowadzący Katarzyny Dowbor? Odpowiedź poznamy już w najbliższy weekend. Wprowadzenie nowej ekipy do programu budzi duże zainteresowanie i ciekawość wśród widzów. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku.
Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.